Tego nie było wcześniej.
No właśnie, bo co ta pani tam robi?
To pani?
Zamiata?
Ja myślałem, że to facet.
No nie wiem, dla mnie to wyglądało totalnie jak pani.
Nie wiem, słuchajcie, w każdym razie gang rusza do boju! Witamy was bardzo serdecznie w Untitled Goose Game!
Dokładnie. <laughs>
5000 osób dołączyło do naszego gangu! 50 tysięcy osób już wie o naszym gangu! Więc jeśli chcecie dołączyć do naszego gangu, subskrybujcie koniecznie kanał i łapkę w górę trzeba też.
Dokładnie. I wbijajcie też do zio. Nasz gang dał mi znać, że musimy jeszcze wrócić do pana tego ogrodnika, bo jeszcze z nim nie skończyliśmy.
Okej.
Musimy sprawić, aby ogrodnik założył kapelusz przeciwsłoneczny i jedyną opcją jest zmuszenie go do tego, żeby zdjął swoją czapkę.
Żeby...
Widzisz, jaki on ma beret?
A jak mu zdjąć tą czapkę, tak z czystej ciekawości?
Poczekaj, spróbujmy, wiesz co? Zmuśmy go do tego, żeby odsadził sobie kwiatka. Wiesz to, ty mi dałeś kwiatka, on jest bardzo ładny.
Aha, dobra, to weź go wyrwij, no.
Dobra, wyrywam.
Okej, ja tutaj potajemnie będę iść za nim.
Próbuję, ale na razie tylko obserwuję, czy...
No dawaj, wyrwij go, kucnij!
Nie mogę, nie widzisz... A, czekaj.
No musisz kucnąć, nie?
Dobra.
O, w ten sposób.
Okej, i teraz musimy go zmusić do tego, żeby on zobaczył, że my mamy... Ej, mordo! Ej, ty, ziomek, zobacz!
<laughs> Halo!
On wyrwał twojego kwiatka!
Patrz co mam!
No właśnie, też tak uważam, że to bardzo...
<laughs> Uciekaj szybko!
Czekaj, nie, nie, bo to trzeba w tym momencie, jak on będzie się schylał i odsadzał.
Nie, jak będzie sadził, no to poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Jak będzie odsadzał, dobra, dobra, dobra.
Okej.
Chodź, ty też się zaczęj, bo ja nie wiem, czy ja dam radę.
Ja się czaję, spokojnie. Nie podchodź tak blisko.
Czekaj.
O, teraz!
Mam!
Mam! No, o, trzymasz.
Teraz szybko! Biegiem! Biegiem! Zwiewać! Trzeba go schować!
Ale co?
Chodź tu, zio! Nie! Musimy...
A sorry, ja nie wiedziałem!
Czekaj!
Podnoś! Podnieś szybko!
Nie mogę! Bo musimy zabrać mu i schować, żeby on nie wiedział, gdzie on jest.
Kurde, no. Dobra, jeszcze raz. Okej, dobra, mam kwiatka.
Dobra.
Okej, poczekaj.
Jeszcze raz. Chodź tutaj blisko.
No dobra, dobra, ale poczekaj, daj mu chwilę.
Bo ja od razu muszę zwiewać z tym kapeluszem.
Ja zabiorę i zaniosę, bo ja jestem bliżej tego kwietnika, okej?
Dobra. Ja się czaję. Czaję się, jestem ninją.
Dobra. Dobra, uciekam.
Uciekaj! Uciekaj, ja go zagęgam, zabiorę mu klucz.
Chodź w prawo, chodź w prawo, chodź w prawo. Chodź w prawo, szybko! Dobra, schowałem się.
Okej.
Nie widzi mnie.
Puść, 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 puść go. Okej, zobaczmy teraz, czy on znajdzie w tych...
Dobra. O nie, on wie, gdzie on jest!
Chodź tutaj, zobaczmy, czy znajdzie. A gdzie twój kapelusz? Od łysinka ci wystaje.
Dobra, dobra, czekaj. Zabrałem znowu.
Nie, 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 zostaw, zostaw.
Okej, odłożyłem. Okej, nie wie.
Co, łyso ci teraz, nie?
Czekaj, idzie po miotłę. Gdzie jest miotła?
Szukaj jej.
A bo ja miotłę schowałem do kwietnika, on nie wie.
<laughs> Mordo, tutaj jest ładny kapelusz, wiesz?
<laughs>
Trochę, trochę...
Dobra, dobra, nie, poczekaj.
Okej, patrz!
O, tak, udało się! Ura! Wsadził sobie w głowę i się udało.
Dobra!
Ogród zakończony.
I mamy w takim razie ukończony ogród.
Chodź, idziemy w takim razie połamać miotłę.
Połamać miotłę?
Tak, takie jest zadanie główne, nie? Nie widziałaś? Zobacz.
A, no nie widziałam.
W naszych zadaniach pierwsze jest połam miotłę.
Zatrzaśnij chłopca w budce telefonicznej? Sprawa, by chłopiec założył nie swoje okulary. Ja w ogóle żadnego chłopca póki co nie widziałam. Sprawa, by ktoś odkupił swoje rzeczy? Wystąp w telewizji i idź na zakupy. Dobra, wiesz co?
Wystąp w telewizji?
Ja nie wiem, ale czuję, że dzisiaj zostanę gwiazdą. Dzisiaj rozpowszechnimy nasz gang na cały świat. Wszyscy nas zobaczą. Ja czuję to.
Dobrze.
Czuję to w sobie. Chłopiec! O, jest chłopiec. Cześć, chłopczu.
Dobra.
Chłopcu.
Czekaj. Można mu...
<laughs> Czy on się Ale czekaj, poczekaj, on się mnie, bo...
Można mu rozwiązać sznurówkę.
Przewrócił się!
Zabierz mu okulary! Szybciej!
Czekaj, czekaj.
Kucnij! Zabierz okulary!
Cicho! Nie krzycz na mnie, bo ja źle pracuję pod presją.
Szybko!
Zobacz, jak jestem inteligentna.
Dobra, ja lecę jak samolot!
Jestem inteligentna.
Lecę jak samolot! Okej, dobra, czekaj.
<laughs>
<laughs>
No to może zostawmy to w kałuży. Nikt nie znajdzie okularów w kałuży.
Tak? Myślę, że widzi.
Teraz trzeba znaleźć jakieś nowe okulary.
Dobra.
No i co?
On szuka. Ej, dobra, znajdźmy cudze okulary.
Znaczy łyso ci też? Jak się czujesz?
Chodź w prawo jeszcze kawałek.
Patrz, on się mnie boi!
Dobra, ale poczekaj, bo potrzebujemy okulary.
A, dobra, czekaj.
Skąd możemy wziąć inne okulary?
Rozejrzyjmy się. Tutaj, czy to jest jakiś sklep?
Tak, to jest jakiś targ, wiesz?
A.
Spokojnie. Mamy i radyjko.
Tu są okulary!
Mamy i kasę.
Czekaj, tylko wybiorę jakieś ładne. O te.
A dobra, to weź te.
Te są ładne.
No, kwadratowe będą ładniejsze, zdecydowanie.
Dobra, zwiewam.
Ja zabiorę ze sobą kasę, skasujemy go jeszcze przy okazji za nie swoje okulary.
Tak, czerwone. <laughs>
Za to...
Dobra myśl. Ej, chłopce! Chłopcze znaczy.
Dobrze, proszę bardzo, to twoje, nie twoje okulary. A teraz proszę zapłacić $10 za skradzione okulary.
<laughs> Nie zapłaciłeś, złodziej, złodziej!
Jak śmiesz, złodziej! Szybko, czekaj.
<laughs> A czekaj, bo zgubił te okulary.
O, czekaj, bo jeszcze mogę mu rozwiązać sznurówkę. Rozwiązałem mu drugą sznurówkę.
No i teraz będzie się potykał, trzeba ją zawiązać.
Dobra, zabrałem mu też te okulary.
Dobra, wiesz co?
<laughs>
Czekaj, musimy go zamknąć w budce telefonicznej. Gdzie jest budka telefoniczna? O!
O nie, gość z miotłą przyszedł! To nie, kobieta jednak, masz rację, dobra.
To jest kobieta, to jest jakaś kobieta.
Tu jest budka telefoniczna.
Okej.
To możemy mu zanieść coś tutaj?
Halo, gościu! Chodź tutaj! Poczekaj, może, a wiesz co? On się mnie boi, ale teraz jest ślepy, żeby mnie widzieć.
Dobra.
Pani zobaczyła, że ma kasę tutaj. Tak, to ten chłopiec. To chłopiec jest złodziejem i on ukradł ci kasę. Patrz, pomogę ci.
No, dokładnie.
Pokazałam ci, gdzie jest. Czekaj, muszę dać mu okulary.
Okej.
Proszę, ej, patrz, ona się... Nie kradnij, nie kradnij!
Nie, ja nic nie kradnę, ja tutaj tylko stoję.
A czemu?
Co?
A gdzie ona pobiegła?
A ja nie wiem. A!
A, przegania mnie! Ała!
<laughs> Ona musi nas uderzyć prawdopodobnie tą miotłą albo coś, żeby ją połamać.
Nie wiem. Chłopcu, czekaj, chodź, zagonimy chłopca, biegnie!
Czekaj.
Biegnij, uciekaj!
Dobra.
Wiej!
Aha, w tą stronę. To poczekaj, poczekaj.
Tak, tak, do budki!
Nie, nie biegnij, nie biegnij za nim, nie biegnij, poczekaj. Bo trzeba go z drugiej strony potem pogonić, zobacz.
Schowałam się. O nie, znalazł swój samolocik.
Okej. Okej, rozłóż skrzydła.
Dobra, ja się kitram.
Okej, gęgać trzeba. Trzeba gęgać po prostu. Poczekaj, nie, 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 nie.
On się boi w ogóle, jak tylko podchodzę.
Okej, zaganiajmy go.
Dobra.
Jak psy pasterskie. Gęg, gęg, gęg.
<laughs> Jak ludzie zaganiają gęsi, tak my zagonimy go.
Szybko, gęg. Słuchaj, okej, jeszcze kawałek. Zobacz, jest budka telefoniczna.
Wskakuj, wskakuj! Uciekaj!
Super. Okej, zamknął się w budce telefonicznej.
I co teraz? I co teraz?
Haha, zabieram.
Czekaj, dzwoni gdzieś!
Okej, i tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc.
Gdzie on dzwoni?
Nie wiem.
Do sklepu!
Tak?
No, zobacz.
Rzeczywiście. Dobra, a teraz jak możemy wystąpić w telewizji? Poczekaj, może on wyjdzie?
Nie wiem.
On wyjdzie! Chodź szybko na drugą stronę. Na drugą stronę, szybko.
Poczekaj, bo on będzie chyba nas chciał przegonić. A kysz, a kysz, dobra, przegania.
Dobra.
Szybko!
Do środka!
Szybko! Dobra, i co teraz?
No nie wiem. Zamknij drzwi.
Tu jest... Nie mogę. A tu jest jakiś przycisk, może zamkniemy drzwi.
Dobra, wyłączyliśmy.
Ej!
Jesteśmy w telewizji!
Jesteśmy gwiazdami! Dobra, gong, zagęgnijcie w komentarzu, dołączcie. Chodź tu, musimy wystąpić w telewizji.
Ale już wystąpiliśmy.
Przekaz do ludzi. Dołączcie do gangu, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał.
<laughs> Dokładnie tak. Słuchajcie. <laughs>
<laughs> <laughs> Czekaj, bo jeszcze chwila. Czekaj, jeszcze jedno słowo do...
Ale już...
O nie.
O, dobra, nie udało się. Dobra, okej. Czyli mamy tak. Zostało nam połamanie miotły i spraw, aby ktoś odkupił swoje rzeczy.
Mam pomysł. Mam pomysł, czekaj.
Myślisz, że jak zabierzemy samolot, to ten mu się uda?
Cicho. Cicho! Ej, no co? Właź do środka!
A ja spróbuję coś wynieść stamtąd.
Dobra, tylko czy możesz?
Nie wiem, zaraz coś znajdę.
Ja myślę, że ty chcesz być gwiazdą. Okej, wypuścił chłopca.
Ja dokładnie. Ja bardzo chcę być gwiazdą.
Poczekaj.
Nie widzisz, że ja cały czas mam parcie na szkło?
Dobra, chodź do mnie.
Dzień dobry!
Chodź do mnie.
<laughs> Halo!
<laughs> Ej, jesteś fotogeniczny.
No tak.
Patrz, patrz, co tutaj mam. Przyniosłam ci samolocik. O nie, ona idzie po miotłę. Ale poczekaj, bo ja tutaj przyniosłam samolot.
Postaw. Po prostu.
Nie mogę, bo spada.
O, do zabawek go trzeba zanieść. Dobra, to ja go zaniosę do zabawek.
Dobra, ona mnie przegoni.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Nie mogę, poczekaj, przejdę drugą stroną. Zostanę ninją.
Okej, jest wśród zabawek.
Schowam się.
Nie wiem, prawie mi się udało. Zobaczymy.
Zostawiłeś to tam?
Okej, tak, tylko za ladą.
Ona po... O, patrz, zauważyła.
Okej, dajmy jej chwilę.
Ja jestem... Tu jestem jak coś. O nie, nie, czy...
<laughs> Wyjdź z tego sklepu!
<laughs>
Poza teren sklepu na razie, okej.
Ja byłam pod stołem.
Zobacz, ona zauważyła samolot. Wyjdź, bo ona będzie cię przeganiać.
No dobra, widzi, nie widzi mnie.
Dobra, widzi samolot, położy na półeczce.
No.
Okej, teraz chłopiec będzie chciał przyjść, wyjdź stamtąd teraz, okej.
Tak!
Chłopiec będzie chciał przyjść, żeby kupić sobie samolot z powrotem.
Dobra, a wiesz co? Musimy sprawdzić naszą listę zakupów. Szczoteczka do zębów, papier toaletowy, szczotka do włosów, puszka z jedzeniem, środek czyszczący, owoce i warzywa.
Środek czyszczący.
Dobra, papier toaletowy nie powinien być trudny.
Okej. Okej, tylko właśnie, ja nie wiem jak.
Ups. Zajmij ją czymś. Nie wiem, czekaj, czekaj, czekaj.
Siema!
Do koszyka.
Co, ja bym też chciał coś szybko, halo?
Okej, mam! W koszyku, szybko.
Dobra, to do koszyka trzeba wszystko powkładać.
Tak, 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 czekaj, środek czyszczący, puszka z jedzeniem. Czy to tutaj?
Okej.
Dobra, mam puszkę.
A ja bym zabrał jakieś warzywa.
<laughs> Dobra, mamy dwie rzeczy, trzy rzeczy.
Przepraszam. Wiem, już wychodzę, już zamykasz, już dobrze, już nie ten.
Czekaj, spróbujmy.
Tak?
Ja próbuję <laughs> zajrzeć do tej doniczki, ale to nie z tej strony.
Ty, a myślisz, że da się wejść ogólnie na tą skrzynkę?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale tutaj jest jedzenie, które musimy podnieść do koszyka.
Dobra, wiesz co, ja może bym ci cenę przykleił, co?
Mi?
Tak. Będziemy mogli...
A dobra, to czekaj, do kuperka, ja się nachylę. <laughs>
<laughs> Nie wiem, czy jest taka możliwość... O nie, dobra.
Mój kuperek jest bezcenny. Dobra, już mamy to zabrane.
Okej.
Czekaj, bo ona nam zabiera, musimy zabrać koszyk, szybko.
Kurde. A one się nie dodają na po prostu do listy, jakie tu wsadzimy?
Nie, nie, muszą być w koszyku.
Masz, owoce i warzywa. Aha.
No bo tylko to zostało. Weź koszyk, przeciągnij.
To papier musimy w ostatniej kolejności tu zrobić.
Nie, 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 przeciągnij koszyk tylko poza sklep. O, teraz. Ona teraz nie widzi, że my kradniemy.
Ale widzi papier.
Nie widzi, nie widzi. Nic nie widzi.
Dobra. Gdzie pomiotłę?
To przykleisz mi tą cenkę?
No nie mogę za bardzo, nie ma takiej funkcji za bardzo tutaj.
No dobra, no to w takim razie...
Okej, zabrałem jakiś coś, puszkę z czymś.
Puszkę, to super, bo akurat ona chciała puszkę.
To poczekaj, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam, bo ja nie mogę, Aga!
Idę po... Czekaj!
Zablokowałaś mnie!
Sorry.
No i co? I widzisz, ona przyszła teraz i zabrała.
Ja się kitram tutaj.
Ale to po jakiego grzyba uciekasz ode mnie? Nie uciekaj, musimy jako gang współpracować.
Pani! Dobra, oddaj puszkę! Oddaj puszkę! To napad!
<laughs>
To napad!
<laughs>
Ale ona jest trochę bardziej jakby waleczna. Czekaj, ja już Patrz, zobacz, co ja mam!
Okej, poczekaj.
Zobacz, patrz, co ja mam. To twój cennik, okej?
Okej, wsadziłem do koszyka. Dobra, potrzebujemy, ale ona widzisz, ona to widzi, bo przyszła tutaj przez to, że nie dałaś mi położyć szybko.
No wiem. Sorry, no bo ja myślałam, że ja w tym czasie coś jeszcze ukradnę. To weź puszkę i schowaj się pod stół. Szybko, okej?
Dobra, myślisz, że nie będziemy widać pod stołem?
Wskakuj.
Dobra.
<laughs> Mam tu drugą puszkę w razie czego, okej?
To jest ta sama.
To nic, ale to jest ta druga.
<laughs> Dobra, okej, uciekliśmy i poza render distance.
<laughs> Dobra, rzuć to tutaj i teraz musimy zrobić to.
<laughs> Dobra, poczekaj. Co my mamy? Mamy papier toaletowy, puszkę z jedzeniem, owoce i warzywa. Potrzebujemy środek czyszczący, szczotkę do włosów, szczoteczkę do zębów. I to są ostatnie rzeczy.
I zobacz, że ona tu już biegnie.
Halo?
Zobacz, gdzie ja jestem.
Dokładnie.
I mam miotłę.
Dobra, ale nie wiem, czy miotła nam w tym momencie będzie potrzebna.
Czekaj, utknęła.
Ja wezmę chętnie tą szczotkę do włosów.
Patrz, przechytrzyłam ją. Miotłę musimy złamać.
Ja mam szczotkę do włosów.
Jak ją złamać?
Nie wiem. Wiesz co, czekaj, na razie zajmuj ją miotłą, a ja wrzucę nam szczotkę do włosów do koszyka.
Dobra, idę zająć ją miotłą.
Dobra.
Chłopcu, nie przeszkadzaj.
Chłopcu.
Nie wiem, dlaczego mówię tak.
Chłopcu, proszę stąd! Idź szybko, kup sobie samolot z powrotem.
<laughs> A no właśnie, bo on jeszcze musi kupić go.
<laughs> Tak. Okej, widzisz, ona szuka miotły.
Patrz, mam twoją miotłę.
Dobra, i potrzebujemy środek czyszczący jeszcze.
Ała, ała, pomogłam ci.
Widzę, gdzie jest środek czyszczący, wezmę go szybko.
Dobra?
Dobra.
Chodź tędy, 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 bo tu była chyba szczoteczka do zębów.
A już... A, szczoteczki do zębów jeszcze nie mam, tak. O nie, nie, zostałem przegoniony.
Ty nie masz, ale ja też nie mam.
Poczekaj, wezmę szybko tylko ten środek.
Wydawało mi się, że widziałam, ale chyba nie. To chyba był por.
Okej, chodź szybko ze mną, chodź szybko ze mną.
Już, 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 już.
Dobra. Okej, to jest gotowe. No nie, ale widzisz, papier toaletowy trzeba było na końcu wsadzić, a nie w pierwszej kolejności.
Ale z nas gangsterzy. Dobra, no masz.
Dobra.
<laughs> Wiesz co, ja bym z tym odeszła trochę do kałuży. Weź cały koszyk, pociągnij ze sobą.
Ale myślisz, że w kałuży się uda złamać miotłę?
Nie wiem, ale jeszcze musimy pomyśleć nad tą miotłą.
Dobra, to moment, czekaj, wezmę tylko koszyk.
Szybko! Ona widzi mój papier!
No bo ty niesiesz ten papier niepotrzebnie.
Patrz, mam twój papier!
No i... Aga.
Dobra, dobra, ciągnij koszyk. Niech ona się zajmie papierem.
Ale ciągnięcie koszyka z 25 rzeczami w środku jest niemożliwe dla tak małej gęsi jak ja. Dobra, niech ona się zajmie papierem. Na razie nic nie wyciągaj stamtąd, proszę, okej? Nie ciągnij na razie koszyka.
Dobra, dobra.
Musimy znaleźć szczoteczkę do zębów.
I tutaj chyba leży. Czy ty nie jesteś koło szczoteczki do zębów?
To?
Nie, nie, <laughs> nie to, tu, na dole. Czy ja zaglądam?
No nie, ja tam próbowałem sięgnąć głową, ale to nie działa, wiesz? Szczoteczka do zębów musi być w innym miejscu. Dobra, to są kwiaty.
Kabel! Możemy coś rozłączyć. O, rozłączyłam.
O nie!
Możemy się zważyć! Czekaj.
Dobra, ile ważysz? Odrobinę.
Mało. A ty ile? Chodź zobacz, czy ważysz więcej.
Nie wiem. Co? Mogę położyć głowę na wadze? Nie mogę, kurde, no już mnie przegoniła.
No przecież ja tylko się ważę.
Nie, nic nie robiliśmy złego! <laughs> Dobra, szczoteczka do zębów, może tu.
Wejdźmy tutaj pod stół i przyjrzyjmy się wszystkim miejscom.
To są ubrania.
Piłkę! Daj mi jeszcze piłkę, może chłopiec kupi sobie piłkę. A patrz, gram w piłkę.
Tak?
Nie zmiataj tej piłki. Ona, jak się nazywa ta dyscyplina, gdzie się miotłuje po lodzie?
<laughs> Nie pamiętam.
To jest chyba to, w co ona gra.
Curling albo coś takiego?
Tak, chyba tak.
Dobra, czekaj, wrzuciłem piłkę do niej do tego.
Chodź, idziemy, idziemy, idziemy.
No, no, no.
Trzeba byłoby jeszcze zagonić chłopca tam, żeby zobaczył swoją zabawkę.
Spokojnie, to wszystko w swoim czasie. Poczekaj, bo coś tu wypadło, coś tu wypadło.
Chłopcze!
Halo, podejdź do mnie.
Dobra, to jest środek czyszczący.
No właśnie, on musi być w koszyku.
Dobra, teraz chodź, zagonimy chłopca w tamtą stronę.
Biegnij!
Okej. Do boju!
Biegnij do sklepu na zakupy! Szybko! Tylko czekaj, bo trzeba byłoby z dobrej strony go zagonić.
Okej. No.
Nie potknij się, nie potknij się, okej?
Okej. O, samolot!
O, zobaczył!
Dobra, super, chyba się udało. Poczekaj. Zobaczmy.
Tylko nie wiem, gdzie pani sobie poszła. Tak, to twój samolot.
Dobra. No.
Teraz musisz go odkupić.
Ale to smutne trochę, szczerze mówiąc.
No trochę tak, ale no i my jesteśmy...
<laughs>
A myślisz, że jak nas ludzie źle traktują miotłami?
Dobra, skoro są zajęci, to musimy znaleźć szczoteczkę do zębów. Tylko ja naprawdę totalnie nie wiem gdzie.
Ja też nie widzę.
Podejdź do mnie.
Już idę, idę.
Okej.
Udało się.
Dobra, czekaj.
Ja utknęłam, utknęłam.
Ukradłem szczypce do tego, do grilla prawdopodobnie. Ty, ale nam cały czas wypadają te rzeczy stąd.
Tylko nie wiem, czy to po to... Ja myślę, że ktoś je wyciąga.
Ja myślę, że one po prostu wypadają, bo jest za daleko koszyk.
To na pewno przeciwnicy gangu.
Niepotrzebnie go przesunęliśmy tutaj. <laughs> Dokładnie. Ale wiesz co, naprawdę, niepotrzebnie przesunęliśmy ten koszyk w to miejsce. Ja jestem za tym, żeby trzeba było z nim cofnąć tutaj.
Dobra, to cofnij.
Tylko to jest taki trochę duży problem.
Ciężko? Czekaj.
Bardzo ciężko. Poczekaj, ja złapię z drugiej strony. O nie, ona widzi!
O, o!
Ona widzi! Halo! Uciekaj! Sio! Ha, już!
Chodź, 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 chodź.
Wezmę szybko ten pistolet do cen.
Dobra, może sobie kupi go.
Dobra.
Ała, ej, chłopiec chyba kupuje piłkę.
O kurde, no.
A nie, on po prostu ją zabrał.
Możliwe. Dobra, parasol. Czy mogę parasol ci zabrać?
<gasps> Patrz, co znalazłam!
Gęboje.
Walkie-talkie! Weź...
Ja chcę sprawdzić, co jest w koszu, bo może w koszu będzie szczoteczka do zębów.
Dobra. O, jest!
No proszę, słuchaj. Wszystko się zgadza teraz.
Gęś Agu do gęsi zio. Czy ty mnie słyszysz?
<laughs> Czekaj, zaraz. Zaraz się będę słyszeć, jak tylko wezmę szczoteczkę do zębów.
Ej, tutaj jest środek czyszczący chyba.
O, rzeczywiście, tak to wygląda.
Gęś zio, weź swoje walkie-talkie.
Halo, halo! Dzień dobry!
Ej, czy możemy kogoś przestraszyć?
<laughs> Nie wiem.
Chodź, chodź, czekaj, chodź. Weź swoje walkie-talkie.
Wezmę tylko szczoteczkę, poczekaj.
Dobra, dobra. To wiesz co?
Nie potrzebujemy walkie-talkie, potrzebujemy szczoteczkę i środek czyszczący.
Dobra, to ja biegnę po środek czyszczący. Wrócimy tu jeszcze.
Tak, oczywiście, że tak. Dobra, podnoś.
No najpierw muszę zagdakać, czy nie jest groźne, wiesz, bo może się okazać, że jest groźne.
Okej, i do boju. Nut, nut. Dobra.
Nut, nut. Nut, nut.
Okej, czy ona nam nie zabiera rzeczy z naszego koszyka? Nie.
Okej. To jest chyba nie środek czyszczący, tylko to jest środek czyszczący.
Dobra, wrzucaj.
Tak?
Dobra, super.
Mamy zrobione zakupy.
Okej, czyli zostało zatrzaśnij sklepikarza w garażu.
Sklepikarza w garażu.
Dobra, garaż widziałem. Garaż jest z prawej strony tutaj. I teraz tak, co my możemy zrobić z tym garażem?
Tak? Ale jeszcze miotłę musimy złamać jakoś. Poczekaj, a jakby tak miotłę wstawić pod garaż? Trzeba byłoby najpierw otworzyć garaż.
Dobra.
Jak się otwiera garaż?
Poczekaj, ona idzie po coś.
<gasps> Dobra.
Okej.
Jak zamknąć garaż? Okej, chyba wiem.
Tak? Poczekaj, na razie miotłę tam musimy wsunąć.
Tak, tylko...
Okej.
Bo ona coś potrzebuje, ale ja sięgam!
Ale musimy coś jej zabrać.
<gasps> Mam pomysł!
Coś jej musi...
Pora jej tam weźmy.
Weź cokolwiek. Może być por, może być miotła.
Pora na pora. Co to jest?
Okej. Czekaj, szybko teraz można zatrzasnąć.
Szybko!
Okej, zamykam.
Dobra!
A!
Sorry, ale chyba się udało.
Tak, jestem tutaj. Ale czekaj, bo nie zaliczyła nam zadania, może dlatego, że ja tam jestem.
<laughs> Możliwe.
Czy ty mnie możesz wypuścić?
Nie, no ale zatrzasnąłem sklepikarza w garażu. Także się udało.
No to super, to ja idę za nią.
Tylko ona otworzy drzwi.
Śledzę ją.
Poczekaj. Ona wychodzi bokiem.
Czekaj, śledzę ją. Jestem niewidzialna.
Dobra.
Jestem niewidzialna, ona mnie w ogóle nie widzi. Cześć, to ja i moja przyjaciółka.
Okej. Ej, otworzyliśmy w takim razie przejście dalej. Super. Tylko trzeba coś z tą miotłą jeszcze zrobić, wiesz?
Tylko jak ją złamać? A jakby tak zabrać ją do... O, czekaj, tutaj, tu. Włóż ją na przejście.
Na przejście?
W sensie tutaj do bramy.
Weź miotłę, szybko.
Nie jestem pewna, czy dam radę szybko.
Szybko, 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 szybciej, szybciej, szybciej. No podnieś ją, podnieś, musisz podnieść.
Nie mogę, bo ona utknęła.
Okej, szybko.
Okej. O nie, ona chce miotłę. Czekaj, nie chcę miotły.
Dobra, podniosłem, podniosłem pora, teraz, teraz, teraz.
Trzymaj pora. Teraz?
Okej, pociągnij, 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 szybko.
Czekaj, bo muszę podejść.
Okej, uwaga. No, tak, łamanie miotły nie działa w ten sposób.
To jak ją złamać?
Zbyt skomplikowaną metodę znaleźliśmy na to, wiesz?
<gasps> Czy ty to widzisz?
O nie.
Cały gang gęsi, zbierzcie się, mamy tutaj kolejnego hejtera.
No kurde.
Nie zgadzamy się na hejt.
Okej, czekaj, mam miotłę.
No.
Możemy ją gdzieś przetransportować. O nie, dobra.
A weź się poszarp z nią, poszarp się z nią, może się złamie.
Próbuję. Okej.
Puszczaj, to nasza miotła.
<laughs> Okej, no.
O, patrz, ona zagania mnie do sklepu.
Czekaj, mogę ją za coś złapać teraz, wiesz? Poczekaj. Tak wyglądało przez chwilę.
Za co?
No właśnie nie wiem.
Za miotłę, szarpię.
Sharp, sharp.
Trzymam.
Trzymaj.
Tak!
O, nice!
Zepsuliśmy miotłę i co? Teraz nie będziesz nas przeganiać.
Super! Dobra, zabieraj walkie-talkie i lecimy do boju.
Dobra, czekaj, czekaj, bo muszę się odwrócić na ten.
Szybko. Bierz walkie-talkie, a my ruszamy teraz dalej, nie?
Tak, dokładnie.
Gang! Gang musi ruszać do boju, słuchajcie, nie ma co stać.
Jeśli wam się podobał dzisiejszy odcinek, to koniecznie zostawiajcie łapkę w górę i dołączajcie do naszego gangu. To jest wiadomość do wszystkich gęsi. Łączmy się w sile. Wbijajcie do Ziony, do jego na kanał. U niego świetna seria Pikuniku, polecam bardzo serdecznie.
Zapraszam.
I Baba Is You na przykład. Także subskrybujcie kanały, dzwońcie dzwoneczkami i widzimy się w kolejnych odcinkach. Tymczasem żegna się z wami Gang Gęsi. Zobacz, jak się symetrycznie ruszamy. <laughs> Trzymajcie się, miłego dzionka.
No.
Pa, pa.
Na razie.